Witajcie w naszym kolejnym odcinku, gdzie będziemy dokończać sklep GUI w Roblox Studio, odcinek 2 na 2. Więc dobrze. Najpierw musimy sobie utworzyć gempas, gdzie wchodzimy sobie w Roblox Studio. Wchodzimy sobie tutaj. Jeśli nie macie jeszcze zalogowanego się na Roblox Studio, to tutaj musicie też się zalogować. Wchodzimy na tą grę, gdzie sobie robiliśmy nasz sklep. Oczywiście musimy ją zapisać. Tutaj Open in New Tab. Dajemy sobie. Potem wchodzimy sobie w tutaj Passes, Create a Pass. Tutaj już mamy jakiś obrazek. Napiszemy to sobie S, P, E, D, sped. To sobie jakoś napisać, ale to nie jest. Na razie tego nie będę podpisywać, bo to nie ma być jakaś super gra. Więc teraz tak. Copy address ID. No i teraz już mamy skopiowany. Wchodzimy sobie w Roblox Studio, naszą grę. Ok. No i mamy nasz sklepik. Jeszcze mieliśmy to naprawić, bo to nie działa, więc szybko wchodzimy Starter GUI. Tutaj Lejma. To nie ten, nie ten. Tylko tutaj. No i teraz będzie działać. Ok. Zobaczmy, czy wszystko jest ok. Tak, i już wszystko działa. Wystarczyło rzucić to po prostu do tego scrollowania. No i wszystko działa, sklep się zamyka i otwiera. Ale jeszcze coś sobie zrobimy, żeby ładnie wyglądało. Dodamy sobie text label. Tutaj go sobie damy. Oczywiście sobie zrobimy go niewidzialnego. Już mamy go niewidzialnego. I teraz sobie, a nie, nie będziemy zmieniać. Dobra, i teraz chodzimy sobie tekst. Napiszemy sobie to samo shop. Bierzemy sobie taką samą co tutaj i sobie oczywiście tekst damy. No i teraz to ładnie nam chociaż jakoś wygląda. Mamy tak zrobione, wchodzimy sobie w to i nasz local script. I teraz tak. Utworzymy sobie naszą lokalną o nazwie ID.
która będzie się równa nasz kod, który sobie skopiowaliśmy. I teraz wykasowujemy, co tutaj mamy, i zaczynamy tak. Game dwukropek get service i teraz tak. Dajemy mark place service i teraz dwukropek i teraz wyszukujemy sobie taką funkcję prompt gempas purchase. Teraz sobie w tych nawiasach piszemy game kropka players kropka local player przecinek spacja i nasze ID. No i to by było tyle. I teraz tak. Wchodzimy sobie teraz server script service. Dodajemy sobie oczywiście script. I teraz tak. Tutaj będzie już trochę więcej. Oczywiście piszemy kolejną też ID, która będzie się znowu równać nasz kod. To sobie znowu kopiujemy. Tutaj sobie wklejamy. I teraz tak. Game krop, dwukropek get service i też mark place service. Dajemy sobie kropka i teraz będziemy mieli taką funkcję prompt gempas purchase finished. I teraz tak, dwukropek connect function teraz tak, dodajemy zawiasy i sobie dajemy spację, a tutaj jeszcze musimy sobie napisać tak: P, P, L, A, I, R przecinek I, D, B, czyli ten i jeszcze P, U, R, H, A, S, E purchase. To byłoby na tyle. Teraz spacja.
Dobrze, i teraz tak. Dajmy sobie ifa. Pucharse, czyli to, co tutaj mieliśmy. Dajmy and id. Dajemy dwa razy równa się idb. Dajemy hen i spacja. To sobie usuniemy, bo to jest nam niepotrzebne. I teraz tak. Piszemy tutaj player kropka dużej litery h, znaczy no, h, a, r, a, r, a, c, t, r, kropka tej litery h, u, m, a, n, o, I, d, I, kropka, ł, znaczy w, a, l, k, z dużej litery znowu s, p, e, d, równa się. No i przykładamy, damy sobie 30 oczywiście. Ok. No i teraz wchodzimy sobie w następną funkcję. Dajmy sobie game kropka players kropka player added dwukropek connect, oczywiście function, dajemy sobie zawiasy i enter. Teraz jeszcze tutaj piszemy sobie P L A I R i teraz tak, tutaj sobie piszemy kolejnego ifa i tak, to będzie game dwukropek get service i teraz sobie piszemy marketplace service i teraz dajemy sobie tutaj dwukropek User own game pass and passes. Teraz tak, w tych zawiasach piszemy player kropka user ID przecinek nasze ID i oczywiście jeszcze tu dajemy sobie spację i piszemy hen spacja game kropka workspace dwukropek wait for child i teraz player kropka name i teraz to samo piszemy wait for child. Dajemy sobie takie te i piszemy h u m a n o i d. Humanoid, czyli no cały nasz ten ludzi w Robloxie, tak? Czyli nasza postać. I piszemy teraz kropka W A, znaczy W A L K S S P E E D równa się też 30. No i to by było na tyle. Przetestujmy, czy nie zrobiłem jakiejś pomyłki. Ok. Spadł. Wchodzimy, już mamy to kupione. I jak widzicie, szybko chodzimy, tylko jeszcze to Wam pokażę ten, bo ja zawsze mam problemy z tym. To jest tak, text label, do frame'a rzucamy, no i teraz będzie działać. Czyli to już jest nasz kolejny odcinek z programowania ze sklepu. I to by było na tyle. Tu jak widzicie, chodzi o wiele szybciej, można sobie zmienić na tyle, ile się chce, na przykład też na 50 można. No i to było na tyle. Więc tak kończymy nasz kolejny odcinek z programowania w Roblox Studio. Jak Wam się spodobało, zostawcie lajka w górę i subskrybujcie kanał Papuzia programuje.